Ponownie Was witam, niedziela, 1 październik. Dzisiaj postaram się Wam przedstawić sytuację gospodarczą, która ma bezpośredni wpływ na giełdy, jak i na kryptowaluty. Czym jest uzasadniony ostatni wzrost? Tego nie wie nikt, ale dzisiaj skoncentruję się na tym. Przygotowałem Wam grupę bardzo fajnych grafik, które udokumentują to, co staram się Wam przekazać, a Wy będziecie mogli sami wyciągnąć wnioski, czy to już jest ten moment do inwestowania, czy jeszcze jednak nie. Zapraszam. Na samym początku, jak zwykle, miałem pytania, jeśli chodzi o giełdę Nexo, czy można tam na przykład posiadane już przez kogoś kryptowaluty wpłacić, żeby wypełniały tą kwestię tych 100 dolarów, do których jesteśmy zobowiązani w ciągu pierwszych 4 tygodni, żeby uzyskać ten 25-dolarowy bonus. Z tego, co wyczytałem, bo nie dało mi to spokoju, jako że odpowiedzi nie znałem, nigdy nie myślałem o tym, jest to sformułowane w ten sposób, że assets musi posiadać zakupy o wartości 100 dolarów, czyli moim zdaniem, jeżeli ktoś posiada jakiekolwiek waluty i przeleje na to konto, jeżeli jest pokrycie w wysokości 100 dolarów, to wtedy po upływie 4 tygodni otrzymacie też ten 25-dolarowy bonus, jeśli chodzi o w bitcoinie po prostu. Następne pytanie było od pana, który mieszka w Anglii i pyta, czy mógłby płacić podatki w Polsce. Ciężko mi powiedzieć z tego tytułu, że Anglia obecnie, jak wiecie, wystąpiła z Unii Europejskiej i jakie tam są sztywne reguły, nie jestem w stanie powiedzieć. Poza tym nie jestem radcą podatkowym. Jedyne, co mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, pomimo że mieszkam za granicą, posiadam rzeczy w Polsce i za te posiadane rzeczy w Polsce płacę tam podatek. Dlaczego? Tu musiałbym płacić 44%, tam płacę 19%. Dlatego wydaje mi się, że byłoby to dla pana możliwe, jeżeli zgłaszałby pan po prostu ewentualne zyski z krypto w Polsce jako uboczny dochód i tam chce go pan opodatkować. Następną prośbę, którą otrzymałem, to tutaj nawet wam przygotowałem od pana Piotra, który stara się wszystkich ostrzec. Bardzo fajna sprawa. Pan Piotr ma problemy z Hengbo. Nigdy o przedsięwzięciu nie słyszałem, ale tak jak tutaj widzicie w komentarzach, dał mi typ dla nas wszystkich, że on po prostu podał sprawę do prokuratury, jako że dokonano oszustwa, ktoś zarządzał jego kontem, z tego co zrozumiałem. Dlatego jeżeli jesteście też ewentualnie na Hengbo zameldowani, Hengku, jak to zawsze, jeżeli tam jesteście zameldowani, po prostu uważajcie i żeby się nic złego nie stało waszym zasobom. I teraz przejdziemy do naszego standardowego przebiegu, czyli na samym początku obejrzymy sobie co robią rynki. Jak widzicie, Bitcoin w plusie zrobił w tym tygodniu ponad 3% i Szanghaj, który zrobił 0,3 w zeszłym tygodniu, też Szanghaj był jedynym, który był zielony i też był w okolicach 0,3. Dlatego na tych rynkach światowych nie zmienia się aż tak dużo. Do tego dojdziemy w następnej części, gdzie postaram się Wam to na zasadzie, jak mówiłem, grafiki, jako że one lepiej jako obrazy moim zdaniem trafiają do wszystkich. Następną kwestią będzie sytuacja i nastroje na rynku giełd tradycyjnych. Także tu chodzi o papiery wartościowe i możecie zobaczyć, że obecnie, to Wam zrobiłem wczoraj wieczorem, spadliśmy do 28, w zeszłym tygodniu byliśmy przy 36, a jeszcze 2 tygodnie temu byliśmy przy 52, także tutaj widać wyraźnie tą tendencję, że giełdy zaczynają po prostu wpadać w nastrój zagrożenia, mocnego strachu. Czym jest to uzasadnione? Też do tego dojdziemy, ale tutaj z tej strony możecie dokładnie zobaczyć, że jeszcze w lipcu byliśmy przy 82, obecnie jesteśmy przy 28, także to też coś znaczy, ale to wy musicie wyciągnąć sami wnioski jako inwestorzy. Jeśli chodzi tutaj w tym monogramie, tutaj jest tylko i wyłącznie Bitcoin brany pod uwagę, nastrój rynku kryptowalut i specjalnie Wam wziąłem ten z zeszłego tygodnia, gdzie w odwrotności do tradycyjnych giełd Bitcoin, humor, nastrój inwestora poprawił się o 3 punkty. Jak Bitcoin sam jako Bitcoin? Możecie tutaj zobaczyć najwyraźniej, że poziom, który Wam zaznaczyłem tą linią tutaj, już przeżyliśmy parę razy. Obecnie, biorąc skalę, tutaj wziąłem w tym wypadku półroczny czat. Możecie zobaczyć, że czy to już jest ten start do tego wielkiego wystrzału. Nie wiem, każdy z Was musi to sam zadecydować. W tej części teraz będę się starał przejść do ogólnoświatowych rynków pod tym kątem, jak ja to odbieram, czy to już jest ten moment, że będziemy tylko profitować i będziemy się znajdować tylko w plusie, czy jak to zawsze jest, tego nikt nie wie, nikt nie posiada takiej kuli jak kiedyś Baba Jagi. Tym samym zaczniemy od tradycyjnego rynku, jakim jest SP500. Tutaj możecie zwrócić uwagę, ta biała linia pokazuje kurs, w jakim się znajduje. Ta niebieska linia natomiast nastrój i zainteresowanie inwestorów. Zwróćcie uwagę, na jakim etapie jesteśmy. Tutaj całkiem z prawej strony widać w tym okienku, że 18%, także to już jest pułap. Porównując te wszystkie lata od 2018 roku, widzicie, że to już jest moment, który też ma wpływ zapewne na te reakcje, jakie są, jeśli chodzi o nastroje na rynkach giełdowych. Tutaj odnosi się to w tej grafice już do takich rzeczy jak zachowanie obligacji państwowych do wartości giełdowych. I tu jest najlepszy przykład na to, gdzie możecie zauważyć, im mocniejsze, im większe, im lepsze oprocentowanie, im większe zyski utrzymujemy za posiadanie obligacji państwowych, tym bardziej spada zainteresowanie wartościami giełdowymi. To będziemy jeszcze poruszać, ale tu chciałem Wam tylko to pokazać z tego prostego tytułu, że tu jest właśnie zauważalny dobrze ten moment, gdzie dlaczego mam jako duży inwestor, tutaj mówię o dużych inwestorach, ja nie mówię o inwestorach powiedzmy z naszego piętra, gdzie każdy ma gotówkę, która nie jest w stanie wpłynąć w jakikolwiek sposób na reakcję ogólną rynku. Ale ta grupa, która należy do tych tak zwanych wielorybów, może to zrobić, a z drugiej strony oni najmniej ryzykują, może przez to, że mają najwięcej do stracenia. I po wycofaniu obecnie pieniędzy z takich rynków jak rynki akcyjne i położenie je na prostych, łatwych, z kwestią zerowego ryzyka obligacjach państwowych, mogą spokojnie spać, zarabiają ogromne pieniądze bez ryzyka. A jeżeli weźmiemy pod uwagę obecne oprocentowanie i przeniesiecie to oprocentowanie obligacyjne na te zyski, które uzyskujemy na rynkach tradycyjnych, lub też jeśli porównacie do ostatniego okresu rynku kryptowalut, wcale nie jest to więcej. Oczywiście są jednostki, które wystrzelają i przynoszą 20%, ale za to macie trzy inne pozycje, które nas ściągają w dół, że wychodzi średnia 2, 3, a może 0. Następna sprawa tutaj będzie, tu na tym przykładzie widać wyraźnie, jakie jest nastawienie inwestorów obecnie do inwestycji. Tutaj ten czat pokazuje bardzo dokładnie tą kwestię i biorąc pod uwagę ten cały okres, który możecie tutaj zobaczyć, biorąc od września 22 do momentu obecnego, tutaj między tymi dwoma cienkimi czerwonymi liniami, gdzie Wam to zaznaczyłem, ta dolna pokazuje poziom, na którym jeszcze w tym okresie tego ubiegłego roku nie byliśmy. Dlatego to jest następny punkt, który pokazuje brak zaufania, swego rodzaju strach do inwestowania, ale tak jak mówię, nie wiadomo, w jakim momencie się znajdujemy. Sami wiecie, że tego nikt nie jest w stanie nam powiedzieć lub też przepowiedzieć, bo i na pewno sami już to przeżyliście, że było co innego mówione, a rynek całkiem na to wszystko reagował. Tutaj właśnie jeszcze raz wracając do tej kwestii obligacji, zwróćcie proszę uwagę, jak to wygląda. Biorąc te wszystkie lata, ostatni raz mieliśmy prawie ten sam poziom w 2009 roku. Nie wiem, czy pamiętacie, 2008, 2009, Lehman Brothers, ten wielki finansowy krach, który wszyscy na pewno przeżyliście, jeżeli już jesteście na rynku, a jeżeli nawet jeszcze nie byliście, to było o tym tak głośno, że to był praktycznie ten moment, gdzie wtedy Kryptowaluty, przede wszystkim Bitcoin, znalazły sens życia jako swego rodzaju zabezpieczenie. I ta niebieska linia, jak widzicie, ten przebieg z tych ostatnich 14 lat jest na tym poziomie procentualnym, dlatego on w ciągu ostatnich 2 lat zrobił 5 punktów bazowych, co, tak jak Wam mówiłem, zabezpiecza gotówkę Twoją, czy też tych ogromnych inwestorów i masz święty spokój. To jest gwarancja państwowa także, żebyś stracił obligacje, państwo musi ogłosić bankructwo, co, jak sami wiecie, jeszcze nie miało miejsca w tym normalnym świecie, nazwijmy to. Tu na tej następnej grafice jako przykład chcę Wam pokazać dla tych, którzy są po prostu zainteresowani inwestowaniem, ale nie mają do tego nerwów i nie chcą pilnować na bieżąco tego całego tematu i uważać na własną kasę. W Polsce też istnieje ta możliwość i tutaj obligacje skarbowe też możecie nabyć. Tutaj od razu chciałem Was poinformować, nie wiem, jakie są opłaty. Wiem, że jest to wszystko robione z ramienia banku PKO. Tam możecie je nabyć, ale proszę uważajcie, bo tak jak mówię, nie znam tego tematu, nigdy nie robiłem nic z tym, że tak jak widzę w tym wypadku, co tutaj wyjąłem tylko dwie pozycje, które dają stałe oprocentowanie. Tam jest jeszcze masa innych, które są w pewien sposób płynne. Ja wybrałem te, które są najbezpieczniejsze. Jak widzicie, na 3 miesiące dostaję 3%, w wypadku inwestycji 3-letniej 6,85%. Także tu zawadzam już prawie o 7%. Jest to, nie można powiedzieć, to jest wspaniała sprawa. Poziom jest dużo wyższy jak poziom amerykański. Ale tak jak jeszcze raz przypominam, sprawdzajcie zawsze, jaki podatek Was czeka i jakie są te wszystkie koszta manipulacyjne z tym związane, bo bardzo często jest tak, że w efekcie końcowym na początku sami znacie, jest wszystko tak fajnie, a później wychodzimy z gołą ręką. Na koniec przygotowałem Wam grafikę i tutaj postawiłem specjalne punkty, żebyście mogli to lepiej zrozumieć, bo wydaje mi się, że ta grafika przedstawia nam praktycznie to, co powinno nastąpić, jako że jest masa wzorców, które już miały miejsce. Te szare paski, które tutaj pionowe widzicie, które są też zaznaczone tymi dwoma strzałkami, oznaczają okresy recesyjne. Ja Wam specjalnie postawiłem te znaczki zielono-czerwone, żebyście mogli wyraźnie zobaczyć, z jakiego punktu początkowego recesji do jakiego poziomu schodziliśmy, co zaznaczają te czerwone pola. I tu jest na podstawie tej całej historii od 79 roku, proszę zwróćcie uwagę, że zawsze jest ta reakcja minusowa. Recesja na ogół, my nie wiemy, kiedy ona wchodzi, to można tylko wtedy stwierdzić, jak ona już jest. Tym samym tutaj chciałbym, żebyście po prostu pomyśleli chwileczkę, bo dla mnie była to swego rodzaju grafika, która wyjaśnia te wszystkie okresy. Ja tutaj może wyjdę Wam z ekranu, to będzie lepiej widać.
Jako że teraz znajdujemy się w tym wyższym poziomie, to znaczy dolecieliśmy do poziomu granicy inflacyjnej i praktycznie, biorąc te wszystkie przykłady z przeszłości, których było już parę jednak, brakuje nam korektury rynku, co znowu oznacza, że mówiąc krótko, znajdujemy się w momencie, gdzie oczekuje nas dołek. Tak jak to przy ostatniej konferencji powiedział Jerome Powell, on woli recesję jak inflację. Jego głównym celem jest dojście do punktu dwuprocentowego. To nie będzie tak łatwe, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, co jest najgorsze w takich wypadkach, jest te wyczucie tej granicy. Jako żeby uzyskać tak zwane miękkie lądowanie, musi być opuszczanie procentów w tym momencie, gdzie jest po prostu załamanie rynku, gdzie zaczyna wzrastać bezrobocie, gdzie ceny, które osiągamy, są dla nas nie do zapłacenia, zanik wzrostu gospodarczego i tu jest moment, którego praktycznie nikt nie jest w stanie przewidzieć, czy będzie to miękkie lądowanie, czy akurat w tym odpowiednim momencie, w tym wypadku Fed zacznie opuszczać poziom procentowy, co znowu obligacje mówią całkiem coś przeciwnego. Jako że na ogół jeśli obligacje dochodzą do tego poziomu, oznacza to, że rynek spodziewa się długoterminowego utrzymania obecnych procentów. Nikt nie jest w stanie tego przewidzieć. My nie jesteśmy w stanie absolutnie mieć na to ani wpływu, a tak jak wam powiedziałem, recesja jest do stwierdzenia dopiero jak jest. I tak jak widzieliście na tej ostatniej grafice te dwie kulki, jeżeli ten zabieg powtórzy się, czyli przed nami jest jeszcze po prostu, krótko mówiąc, jeszcze jeden dołek, być może potwierdzeniem na to jest też to, co wam już przedtem pokazywałem, nastrój giełdowy. O krypto można mówić co się chce, ale było nie było, krypto jest jeszcze za krótko na rynku, żeby to były jakieś wymierzalne standardy. Natomiast rynek giełdowy, sami wiecie, to już jest z zeszłego stulecia historia i tutaj, tak jak widzicie, ta tendencja, wydaje mi się, mówi za siebie, że po prostu zaczynamy już odczuwać bolączki stanu gospodarczego. Jeżeli jeszcze do tego podłączymy kwestię typu geopolityka, wszyscy znacie, wszyscy wiecie, co się dzieje, napływ uchodźców, którzy kosztują każde państwo, w tym wypadku europejskie, masę pieniędzy, które też muszą się skądś brać. I tutaj jest ryzyko, że te maszyny do drukowania, które podobno przestały już drukować, mogą być znowu uruchomione. Moi mili, to było na dzisiaj wszystko. Na jutro przygotuję Wam nowinki. Dzisiaj nie chciałem tego tak mieszać, jako że ten temat, który dzisiaj Wam tutaj pokazałem, jest praktycznie tak ogromnym tematem. Możecie sobie pomyśleć, poszukać sami informacji, porównać to, być może jakie pytania się pojawią. Bardzo chętnie i to by było na tyle.
Życzę Wam miłej resztki z niedzieli i widzimy się jutro po południu. Kłaniam się.